Cześć, e, dzisiaj pokażę Wam, jak zapisać e, identities, czyli tak zwaną tożsamość. Jest to zbiór e, jakby wszystkich naszych profili na TeamSpeakach, na serwerach, wszystkie uprawnienia tam się zapisują. Także no myślę, że jest to, jest to dosyć ważna opcja, jeśli mamy na jakimś serwerze na przykład admina kanału lub serwera. Często przed formatem ludzie nie zapisują tego na jakiś nośnik, na pendrive czy, czy, na, czy jakiś inny dysk i jest potem problem z odzyskaniem tych wszystkich uprawnień. To tak, żeby dostać się do tych identities, musimy wejść w settings, potem no i identities, możemy też wejść skrótem kontrol I. Tu jak widać już mamy własną tak jakby tożsamość. Żeby ją zapisać, muszę kliknąć export tutaj. Możemy, y, mamy do wyboru obojętnie gdzie, załóżmy pulpit, nazwę to T S Poland. Tutaj mam już T S Poland, to nazwę T S Poland jeden. Zapisz. Y, I załóżmy, że teraz jestem po formacie, mam ten, mam tą tożsamość zapisaną, jak ją jakby załadować. Klikamy import, wybieramy T S Poland jeden i już jak widać to jest to samo, więc po prostu załadowało się jako ganek jeden. To wszystko. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć.